Witajcie kochani, witam Was serdecznie w miesięcznym horoskopie. Witam wszystkie osoby spod znaku wagi. Zobaczcie, jak tu pięknie nam słoneczko świeci, troszkę mamy tęczy, też te kolory. Ja czuję, że dla kogoś są ważne, jakiś znak, jakiś symbol, szczególnie jeżeli pracujesz z jakimiś kolorami, z jakimiś promieniami, z czakrami na przykład. O, pięknie! Wow, kochani, trzymamy aż energię, siódemeczka najpierw i mamy Bee Spirit, czyli pszczółkę tu mamy, Sweet Results Await, czyli mam takie poczucie, że w ostatnim czasie przechodzisz jakiś trudny czas i tu dalej jest pokazane, wierz w siebie, uwierz w siebie, 57, czyli zmiany poprzez 7, poprzez mistykę, poprzez rozwój, poprzez wzrost, poprzez zmiany takie trudne. Siódemki to są trudne zmiany. To są zmiany, które sprawiają, że jest nam niewygodnie, prawda? Chce nam się uciec, chce nam się krzyczeć czasem <laughs> nawet. To jest siódemka, ale jednocześnie ta siódemka daje możliwość zmiany na lepsze, wywyższenia, czyli wejścia na wyższy poziom, prawda? Czyli wejścia na wyższy poziom gdzie? A gdzie tam potrzebujesz? Czy to zawodowo, czy prywatnie, czy w postrzeganiu, czy w zrozumieniu, czy może w jakąś tajemną, prawda, wiedzę wchodzisz. Wszystko jest możliwe, ale trzeba sobie pozwolić na siódemkę, czyli na ten przełom, wyjście ze strefy komfortu i poszukiwanie pomimo oporów, pomimo trudności, pokonywanie tych trudności. Uwierz w siebie, uwierz w to, że możesz. A jeżeli uwierzysz, to i cały wszechświat uwierzy, będzie cię wspierał. Zobacz, motyl ogromny, który złożony jest z malutkich motyli. Co to znaczy? W moim postrzeganiu każdy ten motylek to jest informacja. Mamy jedenastkę. Klarowność, jasność, informacja, wiadomość, prawda, które wpływają do ciebie, dając, budując jakby całość. Transformacja w toku. Ja czuję, że jesteś w procesie transformacji i wszystko jest tak, jak ma być. Ja czuję, że wszystko jest w porządku. Mamy wiewiórkę, mamy pszczółkę i mamy motyla jako zwierzęta mocy dla wagi na kwiecień. Wszystko jest tak, jak trzeba. I ja czuję, że wydaje ci się, że masz malutko. Zobaczcie, tak jak tu jest pokazane, taki mały żołądź tu wiewióreczka trzyma, ale tak naprawdę siedzi na ogromnym żołędziu. Czy ona go widzi? Czy ona wie, że on tutaj jest? Czy zdaje jej się, że ma tylko tyle? Pokazuje mi to informację dla ciebie, że masz więcej niż myślisz i otrzymasz też więcej niż zakładasz. Ja czuję, że uniwers ciebie bardzo pozytywnie zaskoczy Czy w kwietniu? Może którąś wagę tak, w pełni, ale ja czuję, że tutaj rok do przodu, od momentu, kiedy to oglądasz, 11 miesięcy, dokładnie. Ale najwięcej będzie się działo między 7 a 11 miesiącem. Dochodząc do siódemki, będziesz jakby wchodzić pod górkę. Przeminie ta siódemka u ciebie, 7. miesiąc, od momentu, kiedy oglądasz i od tego momentu do 11 będzie największy przełom dla ciebie. Ale żeby to się wydarzyło, musisz zacząć pracować. Pszczółka nie czeka, aż się zrobi. Ona robi, ona działa. Każdego dnia pomalutku, jeden dzień, jeden krok do przodu. Przyjdzie moment, kiedy będziesz jak ten motyl piękny, pełen barw, kolorów, prawda? Wibracji wysokich. Dobra, wow, niesamowite. Idźmy dalej. Magiczne bardzo tutaj czuję wibracje. Independence, czyli ktoś tu chciałby być bardziej niezależny. Mamy bleeding heart, to jest takie, <laughs> się tłumaczy bezpośrednio krwawe serce, czy krwawiące serce, ale to się inaczej po polsku mówi na tą roślinkę, inną nazwę ma ta roślinka po polsku. W każdym razie chodzi tu o to, żeby się przeorganizować, żeby coś zmienić, żeby wprowadzić różnicę. Chodzi o to, by uwierzyć w to, że to, w co teraz wierzysz, że jest niemożliwe, że jest możliwe i żeby zacząć to robić. Tak naprawdę ja mam poczucie, że twoja wyobraźnia i twoje postrzeganie to jest ten szklany sufit, który czujesz, że jest nad tobą i blokuje ci rozwój. Pozwól sobie, żeby uwolnić się od tego szklanego sufitu ograniczeń, co ja mogę i jak ja mogę to zrobić. Jeżeli poczujesz siłę w sobie, ona do ciebie przyjdzie. <laughs> Dokładnie, zobaczcie. Confidence, czyli mamy pewność siebie i mamy słoneczniki, zobaczcie. Czyli tak naprawdę, żeby móc tutaj uzyskać jak najwięcej korzystnych kwestii dla siebie, żeby udało się przeprowadzić procesy, które tu przeprowadzasz, no przeróżne, bo to dla każdego będzie znaczyło coś innego. Trzeba mieć pewność siebie, trzeba działać, trzeba stać mocno na ziemi, ale mieć też klarowność i jasność postrzegania, widzenia, przekazywać wszystko klarownie i pamiętać o tym, jak wygląda cały proces tutaj, te zasady, reguły, ale jednocześnie mieć poczucie i świadomość, że uniwers jest potężny i może wszystko. I jeżeli ty uwierzysz, że coś możesz zmienić, to uniwers też w to uwierzy i cię wesprze w tych działaniach. I jeszcze mamy jedną. Transmutacja, zobaczcie. Jest czas teraz na to, by dokonać zmian i to potężnych. Transmutacja jest czymś więcej niż transformacja. Bo transformacja to jest zmiana po prostu, a transmutacja to jest zmiana formy. Formy. Czyli może chcesz zmienić to, gdzie mieszkasz, na inną przestrzeń. Bo dla mnie transmutowanie to jest zmiana formy, kształtu, przestrzeni, materii. To jest coś więcej, prawda? Czyli zobacz, tu masz transformacja, czyli zmiana, może myślenia, może postrzegania, bo masz jedenastkę. Ale później za tym idzie przemiana twojej rzeczywistości. I najczęściej to tak działa. Jeżeli zmieniasz myślenie, uwalniasz się od pewnych kwestii, że później czujesz się lżej, prawda? Masz jakby ten szklany sufit naszych ograniczeń przesuwa się dla ciebie. Twoja przestrzeń się poszerza, widzisz, czujesz, że masz większe możliwości. Czyli masz inną perspektywę postrzegania siebie, świata, prawda, swoich możliwości, wówczas twoja rzeczywistość też się zaczyna zmieniać. Dając ci więcej tej przestrzeni, dając ci więcej tych możliwości. I dla kogo to jest, będziesz to rozumieć. Jeżeli nie rozumiesz tego, co mówię, znaczy, że to odpuść, to jest dla kogoś, kto miał to usłyszeć. Dajmy sobie tutaj cytryn, żeby nas wspierał fantastycznie swoją energią w kwietniu. 6 mieczy zobaczyłam. Zdecydowanie jest to czas, aby wyruszyć na poszukiwania, żeby uwolnić się od diabła, czyli żeby uwolnić się od ograniczeń, blokad, limitacji, tego szklanego sufitu właśnie. Dobra, idziemy dalej. Dla wagi, co powraca, ewentualnie co nowego pojawia się w kwietniu? Co nowego się pojawia, ewentualnie co powraca do wagi? Na pewno się trzeba skupić i skoncentrować. Na pewno tutaj jakiś chaos będzie się chciał wdać, bo to już czuję przy tym tasowaniu. Przetasuję jeszcze raz. Dla wagi. Na pewno ogarnąć chaos trzeba, czy to w głowie, czy to w życiu. Aha, dobra. <laughs> W końcu mamy. Arcykapłanka, proszę bardzo. Czyli to jest coś, co powraca, ewentualnie pokazuje się jako nowe i mamy sąd ostateczny. Okej, czyli kochani, na pewno pierwsza podpowiedź jest Twoja intuicja, instynkt wewnętrzny, Twoja wiedza, którą posiadasz wewnętrzna, pomoże Ci przebudzić się, zaznać ulgi, zobaczyć coś szerszą perspektywą. Zobaczcie, jak tu piękna sowa jest, cudnie to wygląda.
Sowa mądra głowa, prawda? Jeżeli chcesz coś zrozumieć, spójrz na to sowim okiem, ja tak nieraz mówię, czyli pozwól sobie, żeby to zwierzę mocy, sowa, dodało ci mądrości w postrzeganiu, ale też, żeby taką szerszą perspektywę nabrać w widzeniu danego tematu. I czuję, że tu się tak będzie wydarzało. Relacje, związki, miłość. Mamy tutaj trzy buławy, czyli jakieś efekty wcześniejszej pracy przychodzą w tym czasie teraz, w kwietniowym. Na coś czekasz, to płynie do ciebie. Jakieś fajne, dobre rzeczy. Dla kogoś poprawa w relacji, w związku. Dla kogoś relacja czy związek. Wszystko zależy, czy jesteś singlem, czy jesteś w związku, prawda? Wiadoma rzecz. Co jeszcze tutaj? Sprawy prywatne, relacje, związki, miłość. Jakieś świętowanie, czyli ktoś tutaj będzie celebrował, ktoś tu będzie, może jakaś impreza, imprezka, urodziny, rocznica, może jakaś randka, spotkanie, coś długo wyczekiwane. Ktoś tu może się wybiera na urlop, na wakacje, na wycieczkę, ktoś tu jest zaproszony gdzieś, ktoś tu jest zaproszony do relacji, do związku. Jak najbardziej. Wszędzie, gdzie popatrzę teraz, to widzę serduszka, więc mam poczucie, że tu się ktoś zakochuje albo stawia na miłość, ale może to być miłość własna też. Może to być miłość własna, czyli może ktoś tu pracuje nad swoim wnętrzem, prawda? Nad tym, by pokochać siebie, pokochać swoje dary, swoje talenty, to kim się jest, pokochać to, gdzie się jest, pokochać to, co się już przeżyło, prawda? Docenić jakby tą całość. Natomiast bardzo silne tu mam poczucie, że ktoś tu do kogoś przyjeżdża z daleka, więc może czekasz na jakieś odwiedziny i to się tutaj dzieje. Czuję też, że jakieś zaręczyny tu są możliwe. Oj, dużo tutaj się dzieje. Oh my gosh, bardzo dużo. Dobra, idziemy dalej. Obszar praca, kariera, prawda, finanse, sprawy oficjalne. Zaczynamy od Króla Pentakli, czyli pamiętaj, że niektóre rzeczy trzeba dłużej przygotować. Niektóre rzeczy wymagają dłuższego procesu, sprytu, tej transformacji, transformacji też w myśleniu, w postrzeganiu. Uważaj, żeby się nie trzymać jakiejś konwencji, żeby się nie trzymać jakiejś sztywnej zasady, reguły, bo to cię będzie ograniczać. I znowu pojawia się ten szklany sufit, mi pokazują, który może ciebie ograniczać, jeżeli chodzi na przykład o pracę, zarabianie. Szukaj tego, co ci w sercu gra.
Stawiaj na to, gdzie cię serducho ciągnie, dusza twoja. Jeżeli nie chcesz czegoś robić, no to dlaczego się zmuszasz do tego? Bądź kimś dobrym dla siebie, wówczas uniwers będzie dobry dla ciebie. Bo to jest odbicie lustrzane, prawda? To, co na zewnątrz nas, to jest dokładnie to, jak my traktujemy siebie sami, to uniwers na zewnątrz nam pokazuje. Czyli każdy człowiek będzie traktował ciebie tak, jak ty traktujesz siebie. Mamy kartę gwiazdę, zobaczcie, czyli w tym obszarze pracy, zarabiania, spraw oficjalnych tu bardzo dużo dobrego może się wydarzyć, jakieś uzdrowienie, ale zobaczcie, pokazuje się diabełek. Czyli te blokady właśnie, o których mówię. Zobacz, są tu blokady i dla mnie karta diabła to jest takie zblokowanie intelektualne, które zatrzymuje, blokuje ścieżkę duszy, prawda? No bo karta gwiazdy, znowu w moim postrzeganiu, to jest ścieżka duszy. I mamy tu jeszcze kartę kochankowie, może się blokujesz na jakąś współpracę, która czujesz, że jest korzystna, ale może nie do końca aż tak finansowo. Coś ci tutaj odpowiada, ale może finanse nie są aż takie lukratywne, więc może nie przyjmujesz tej oferty, patrząc przez portfel, ale gdyby popatrzeć przez pryzmat serca, może się okazać, że ta oferta jest dla ciebie super, że tak ją postrzegasz, prawda? Dobra, zobaczmy radę, ewentualnie ostrzeżenie. Dobra, więcej poproszę, ok. Pierwsza rada. Wybieraj walki do stoczenia. Uważaj, żeby nie marnować swojej siły, swojej mocy na zbyteczne przepychanki, bo zdecydowanie energia kwietnia będzie taka intensywna, że będą się pojawiać możliwości i okazje, i sytuacje, i wydarzenia, gdzie właśnie te przepychanki następować mogą. Możesz z tego zrezygnować, prawda? Tak, nie wszystko musisz komentować, nie wszystko musisz zauważyć, nie wszystko musisz, nie zawsze musisz odpowiedzieć, prawda? Czasem cisza jest najlepszą odpowiedzią. Tak, dokładnie. Zadbaj o siebie. Dając się wciągać w jakieś tam dramaty czyjeś, tracisz swój czas, tracisz swoją energię, ale czy to jest coś, co chcesz robić? Tak nas pytają. I drugie, 8 kielichów. Co jest czas dla ciebie, by zostawić już za sobą? Co chcesz zostawić za sobą? Od czego chcesz odejść i w jaką nową podróż chcesz wyruszyć? To sobie weźmiemy tu do przodu.
Przepiękna, przepiękny kwiat, który nam mówi: pamiętaj, że wszystko jest całością. Zażądaj swojej mocy, swojej siły, przywołaj ją jakby do siebie, prawda? Ale też, żeby ona w tobie mogła zagościć ponownie, ta siła, ta moc twoja, to musisz uwierzyć w to, że masz taką możliwość, że masz tą siłę, żeby przyjąć tą moc twoją, prawda? Czyli jeżeli uwierzysz w to, że masz siłę, będziesz ją mieć. Jeżeli uwierzysz w to, że masz pewność siebie i postawisz na pewność siebie, będziesz ją mieć. Ale też pamiętaj, nie chodzi o to, żeby walczyć z wiatrakami, bo wtedy tracisz moc, tracisz siłę, prawda? Dobra, idziemy dalej. Co odchodzi? Rycerz Pentakli. Coś tu się strasznie wlokło. Coś tu bardzo, bardzo powoli. Ło, jak bardzo. Bardzo to czuję <laughs> takie rozciągnięte. Więc może były jakieś obietnice, propozycje, ale to jakby się nie realizowało. Rycerz Mieczy w rewersie nam się pokazuje. To ciekawe. Zobaczcie, mam karty normalnie ustawione. Czyli dlaczego to stało w miejscu? Bo nie było działania intelektualnego, nie było rozmowy, nie było wyjścia, nie było działania po prostu. Czyli może tu waga czekała, aż się wydarzy, albo waga przemilczała pewne rzeczy w różnych sytuacjach. Ale był bleeding heart przy tym, zobaczcie, czyli serce krwawiło, ale waga nie mówiła nic na ten temat. A teraz ty masz odzyskać swoją niezależność, swoją pewność siebie, swoją siłę i powiedzieć: chwila, chwila, moment, moment. Ja też mam tutaj swoje zdanie, ja mam swoją opinię i ja to zamierzam wypowiedzieć na głos. I potem powiedzieć, co masz do powiedzenia. Przestań się chować, przestań uciekać przed konfrontacją. Pozwól sobie na rozmowę. Nie chodzi o to, by walczyć, chodzi o to, by porozmawiać albo by wypowiedzieć to, co jest ważne. Co nadchodzi? Widać, że tu jest czas na jakieś dojście do siebie. Coś tu się dzieje, coś tu się wydarzyło. Czyli w dalszym czasie, koniec kwietnia, maj, będziesz potrzebować odpoczynku. Uważaj, żeby się tu nie blokować na to. Pozwól sobie na ten odpoczynek. Nie wmawiaj sobie, że nie jesteś w stanie. Zatroszcz się, zadbaj o siebie, to będzie tutaj super ważne. Pamiętaj, koniec kwietnia, może to być już kwiecień dla jakichś wag, ale koniec kwietnia, maj, na pewno będziesz potrzebować zadbać o siebie, zatroszczyć się o siebie. Tak. O ciało fizyczne na pewno. Ale czuję, że tu też przychodzą nowe możliwości.
No właśnie, czy to pracę, czy to współpracę, czy to jakiś sojusz, czy to jakieś zmiany, coś nowego tu się chce narodzić, ale najpierw musisz odpocząć. Żeby przyszły fajne pomysły, musimy pozwolić umysłowi przetworzyć pewne kwestie w ciszy i w spokoju. A jak my non-stop kleptusiamy, klepiemy, gadamy, wiecie, powielamy, powielamy i powielamy, to ta głowa nie ma kiedy wyrzucić nam jakby odpowiedzi, pokazać możliwości, no bo my cały czas zagadujemy, prawda, ten nasz mental czy intelekt. Pomyśl sobie, czy jesteś w stanie się odezwać, jeżeli ktoś gada takim jednym cięgiem, tak wiesz, szybko, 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 czy jesteś w stanie się wtrącić wtedy? Powiedzieć coś od siebie i żeby ten ktoś cię jeszcze usłyszał? Wiadomo, że nie. Musi być cisza. I w twojej głowie też musi nastąpić cisza, żeby twój intelekt mógł ci odpowiedzieć. Ale wiecie co, ja tu cały czas widzę amore, czyli ktoś tutaj, oh my gosh, albo ktoś tu jest zakochany i nie może po prostu przestać, może ktoś tu cierpi z miłości, bleeding heart znowu zobaczyłam. I ja czuję, że wtedy koniec kwietnia, maj i ja czuję, że do sierpnia jesteś w stanie wyjść z tego, bo tu jest 8. Ale musisz aktywnie pozwolić sobie na to uzdrowienie. Nie możesz oczekiwać, że to po prostu samo z ciebie spadnie, prawda? Tylko musisz pozwolić sobie, żeby podjąć tą decyzję. Jest to jakaś praca wewnętrzna do wykonania, która daje oswobodzenie, która daje uwolnienie, która pomaga zaznać ulgi. I czekasz na to, bardzo na to czekasz, tu widzę, ale jednocześnie musisz działać właściwie. I mam takie poczucie, że to jest taka powolna praca. To nie jest coś, co można szybko zrobić. To jest bardzo powolna praca. Ale coś tutaj niewłaściwie mówisz jakby. Może ciągle o tym mówisz w tym znaczeniu, dlatego to blokujesz? Albo właśnie może o tym nie mówisz z nikim, dlatego to jest zablokowane w tobie. Każdy, widzicie, reaguje inaczej i każdy przetwarza to wewnętrznie inaczej. Dobra, co mamy? Czaroit, przepiękny, magiczny minerałek. Zobaczcie, znowu transformacja, tak jak mieliśmy tam. Wzrost ten wewnętrzny, ochrona, intuicja. Tutaj mamy to samo, bo arcykapłanka jest bardzo silnie powiązana z właśnie czaroitem, więc widać, że to jest mocne. Och, i jeszcze mamy, zobaczcie, czarny turmalin. Przepięknie, znowu ochrona. No i taka ochrona pod każdym względem, bym powiedziała. Oczywiście turmalin wchłania, jest jak odkurzacz na negatywność, wciąga, pomaga się uziemić, także bardzo polecam. To też jest bardzo silnie ochronny minerał. I jeszcze mamy ametyst, też taki fiolecik śliczny.
Tak, tu chodzi o trzeźwość, która daje równowagę, która pomaga w rozwoju tym duchowym, tym wewnętrznym, tym osobistym i łączenie się z tą wyższą jaźnią poprzez ametyst jak najbardziej. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda tutaj, no po prostu czysta magia, prawda? Kochani, ja czuję, że ten kwiecień jak najbardziej może być fantastyczny, piękny, ale tu musimy sobie pozwolić na to, żeby to nastąpiło. Musimy sobie pozwolić na to, żeby się uwolnić. Musimy pozwolić sobie na to, żeby uzdrowić to, co mamy uzdrowić i żeby już zostawić za sobą to, co mamy zostawić. Żeby przestać walczyć wewnętrznie i zewnętrznie i żeby odpuścić te blokady, te limitacje, te ograniczenia. I wiadomo, że to nie jest łatwe, to jest trudne. To jest trudne, bo pracuję nad tym każdego dnia, albo dla siebie, albo z wami na sesjach indywidualnych. I wiem, o czym mówię, jest to możliwe. Mam tyle już przykładów fantastycznych misiów, takich jak ty właśnie, które poradziły sobie, które się uwolniły, które się wyzwoliły, które rozwinęły swój potencjał. Masz możliwość rozwinąć swój potencjał. Wszędzie widzę tu 38, 38, 83. Zobaczcie, ale musisz wyruszyć tą drogę, musisz sobie na to pozwolić. I te siódemki, też czuję dużo siódemek i jedenastki. Dobra, kochani, mamy jeszcze na koniec mini wybierz kartę. Możesz zapytać o osobę, sytuację, wydarzenie. Mamy trzy możliwości. Dla wagi jedyneczka. Tu mamy po prostu nie. Ja czuję, że tu przyjdzie do ciebie jakieś przebudzenie, jedyneczko, i będziesz później oczekiwać czegoś innego. Dwójka. Tutaj mamy idealny moment, tu jakieś spełnienie, jakieś szczęście do ciebie idzie, ale uważaj, bo też, żeby się nie dać czemuś zwieść. Trójka. Tu mamy zdecydowane nie. Mam takie poczucie, że to w ogóle nie jest dla ciebie, trójeczko, i że tu czas wyruszyć nową drogę, a to po prostu odpuścić, bo walczysz z tym, więc to nasilasz. Odpuść to, to to też odpuści wtedy. Dobra, misie moje kochane, czy ja wszystko nam wyciągnęłam? A oczywiście, że nie. Jeszcze runa. No popatrzcie, na sam koniec. No i widocznie tak miało być. Uuu, popatrzcie, strzała w locie, czyli dzieje się więcej niż myślisz. Czuję, że tu jest dużo uruchomionych procesów, które działają. Uważaj, żeby nie wchodzić w obszar ofiary, czy nie rób z siebie ofiary, szczególnie w sobie. Nie myśl o sobie źle, nie myśl o sobie albo przestań myśleć o sobie źle, przestań o sobie myśleć jak o ofierze czegoś lub kogoś, bo jak tak myślisz, przyciągasz takie sytuacje do siebie, pamiętaj. Ważna tu jest sprawiedliwość i praworządność. I 17 wibracja bardzo woła, szczególnie się pojawiła dwa razy dzisiaj. Zapiszę nam ją koniecznie, słuchajcie, w wiecie, w tytule. I tą siódemkę to wy macie jako siódmy znak horoskopu, prawda? Więc waga przeżywa mistyczny rozwój, mistyczną ścieżkę, mistyczną podróż. I to miały usłyszeć te osoby, które dotrwały do końca. Jak jesteś tą osobą, to napisz w komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Kochani, przyjmujcie koniecznie do czytania, bo jest przepiękne. I ja życzę nam wszystkim przepięknego miesiąca kwietnia i do usłyszenia w kolejnych czytankach. Pa, pa.